Nie byłeś nawet blisko.
Leci dalej.
A już trzeci raz mam.
O nie.
Leci dalej. No daj przejechać gościowi! No czemu go zostawiłeś? Zmienił imię.
Face to face 52.
Dzisiaj impostorem jest Bartek, tak?
Dzisiaj impostorem jest Bartek.
A nie, on zawsze. Sorry. Za każdym razem.
Jak zwykle.
Sponsorem odcinka jest Bartek.
Sponsorem odcinka jest Bartek.
Tak, Bartek? Sponsorem zostaniesz odcinka?
Zostaniesz? Zostaniesz?
Zostaniesz? Ale wiesz, stawki są...
Tak.
Nie są takie małe.
Małe.
Ola, okej.
Elo!
Ty
Wszyscy wypadliśmy.
Na
gnojku.
Aha!
razie.
Było super. Ja znowu z tyłu startuję, także...
Nie tylko ty, Shepard.
Ja przez kogoś też z tyłu startuję.
Z tyłu się bardzo dobrze startuje.
Dobra, Ola jedź.
Chciałbym za każdym razem z tyłu startować.
Nieprawda.
To bardzo,
Na
No to jedź,
przynajmniej w dupę wali.
wyścigach.
No jadę!
Bartek, puść, no!
O kurcze, pieczone.
Ale ty jedziesz we mnie, rozumiesz?
Ale...
Dobra, teraz jadę.
To jest face to face?
Tak, tak, no przesuń się!
Tak, łobuzik. Dobrze
<laughs>
No przesuń się!
zauważyłeś.
O...
Dobrze wiedzieć.
Jadę prawą!
Jadę!
Prawą! No czego ty nie rozumiesz?
No i...
No wiem, nie wiem, Bartek...
Ej, dobra, to Bartek jest. To jest Bartek, okej.
To był Bartek, tak, no to był
To
Dobra, to
Bartek.
Bartek!
Bartek, dobra.
To nie,
No.
No i widziałeś, próbowałem się
ja dostałem.
Bartek, prawą.
zatrzymać. <laughs>
Rozumiesz, co to znaczy prawą?
O, tak się jedzie, prawą.
Zależy, którą jest prawą.
Prawą.
Zależy, którą prawą.
Zesraną prawą,
Bartek,
Którą prawą?
debilu, naszą prawą!
impostor, impostor,
Oj!
No tak, no jest.
impostor.
Poza tym
Impostor.
Ile masz praw?
Bartek, ty pojedziesz dzisiaj, czy stoisz i czekasz, bo...
ze wszystkich perspektyw.
To jej czekam aż ten, aż pocieram sobie.
A,
Naprawdę?
To za łeb.
co ty, tak, ale wiesz o tym, że
Aha.
Dobra, nie, dobra, Bartek jest do bicia, Bartek jest do bicia, Bartek jest do bicia.
zaraz wszyscy jadą jeszcze.
Podobić!
No...
Dobra, jak Bartek to tak.
O.
Jezus, chłopuzik, coś ty zrobił.
Nie.
Coś się zrobił.
Marnel uciekł.
On jest pierwszy?
To Ola!
Tak, Marnel jest pierwszy.
Aha.
No i...
Marnel uciekł już.
Puść, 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 dzięki. Elo, nara.
Prawa strona.
Mamy jedne najgorsze.
O, żeż ty!
Ty chamie zbrodni.
Marner strącony.
Nice!
Nice. Ty, ale on jedzie dalej.
Dobra.
Co ty gadasz, że strącony?
Nie.
Nie umiem.
No spadł.
Nie,
A nie,
Hogaty jest
spadł.
pojechał.
pierwszy.
Hogaty jest pierwszy.
A, dobra.
Ej, nie, ja przepraszam, Marnel, wobec tego.
Tak.
Uj.
W takim razie, bo ja widziałem, że no.
Dobra.
Tylko strąciłeś jeszcze?
Bartek, ty dalej tym
Tak, jeszcze jak się zrespił.
Ej, dobra, F1,
dominatorem jedziesz?
Tak, bo kurde nie
F1, F1, F1!
Nie, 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 nie.
Panowie, podjazd!
Nie!
Wow!
F1!
O nie, o nie, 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 nie,
Sama siebie wywaliła.
Bartek.
Każdy ucieka!
nie, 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 nie,
Sorry, Ola.
Cyk, leciutko, leciutko, leciutko cię tak cyknąłem
nie, nie, nie.
Każdy się zatrzymał.
tylko.
Ej, proszę, proszę zdjęcie mi potem przesłać, bo potem nie mam na miniaturkę.
Leciutko. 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 A kto wyjechał na pełnej we mnie?
Ja.
A, okej, dobra.
Aha.
No zgadnij kto. Ej, jedynka, jedynka, jedynka!
Ej, on taksówką jedzie, on taksówką jedzie.
Jedziemy, jedynka.
F1.
Paksówką? Paksówką?
Taksówką, tak.
Paksówką.
Paksówką.
Paksówka.
Taksówką jedzie, złotówą.
Paksówka.
Ola, nie.
On złotówą jedzie.
A mnie też tak leciutko?
Marnel!
Nie!
Coś ty
O, ale mnie
O,
zrobił!
Cześć, Ola.
wysrała! Co jest?
jeszcze Bartek mnie dobił.
Dobrze,
Przepraszam ciebie, Ola,
O ty
wysrała go, wysrała go?
przepraszam.
Bartek! A ja cię odpuściłem.
Dobra, tamten.
Ty gnoju, czemu mnie?
O ty gnojku.
Nie, Ola.
Śmieciu.
Ja jestem duży. Jestem większy,
Znaczy,
Śmiola?
wiadomo.
chciałem ci donate'a dać, o ty gnoju.
To jest.
A.
Dobra, rozwalony.
Dzięki, Shepardzik.
Bartek, gnoju!
Tak.
Dzięki, z respa ledwo się
No to co?
Nara,
ruszyłem.
No bo byłem...
śmieciu.
Dzięki, dzięki.
Bo byłem drugi, tak?
Dobra.
Musiałem pierwszego rozpierdzielić tam, nie?
Okej, okej.
Więc jakby... Ej. Teraz przez chwilę wiem.
Dobra, Bartek, czyń swoją powinność.
Bartek, zrób to.
Jestem szósty. Jako? Ale co, jestem za wami.
O, spychania pierwszego.
Jajca. Tak? Pierwszego.
Nie znam takiego.
Zastanowię się nad waszą ofertą.
Nie, ty masz to zrobić, jakby coś mnie nie pytamy.
Marnel jest pierwszy.
Nie ma ja.
Nie, a gdzie ty, Shepard, zniknąłeś?
No przecież mnie rozwalili! Jakbym przez
Tego nie
O,
sekundę pierwszy też na
widziałem.
ale fajne autko.
respie mnie rozwalili. O nie, Ola, nie.
O!
O!
Zaliczę, kurde!
O!
Ja się zatrzymałem specjalnie.
Co tam się zdarzyło?
Przed samym punktem.
Bartek przed samym punktem! O nie!
A ja...
O, Shepard, ten chyba buścik taki trochę too strong.
Ale trochę dał. Troszkę dał.
Nie!
Co?
Oj, oj.
Jedź, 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 jedź,
A gdzie ty jesteś za mną?
Dobra.
jedź tym. Tak.
Cyk.
O, to jest Bartek się chowa.
Bartek!
Bartek się chowa
Tak?
Co my tu mamy?
wszystkim.
A co miałem zrobić z tym gratem?
O, policję.
O nie,
Policję następne.
Osłonę.
Polizei! 1, 2, Polizei, 7 nach, gute Nacht.
O, dzień dobry, odwracamy się równiutko.
No, synchronicznie, jak zawsze.
Oj, łobuzik, łobuzik, uważaj.
Tak.
Co ja mam uważać?
Jedź, jedź tym.
Dobra, pa, pierwszego, tego pierwszego, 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 na, pierwszego, na,
Walcie pierwszego na łeb, Marnela!
O, rampka, dzień
pierwszego, na, pierwszego, na.
Marnela na łeb!
dobry.
Marnel, szykuj dupę, otwieraj garaż, otwieraj garaż.
Oj,
Joj, no, nie
Marnel,
szykujcie dupę.
ma mnie.
garaż!
Dzień dobry.
Posuń się!
Surprise!
Nie!
<laughs>
Nie, no tak, okej, Bartek jeszcze, impostor.
Ale odciągnąłem Marnela.
O nie, on nie ściągnąłeś go, przecież jest...
I wszystkich po kolei.
Ta 30 osób ściągnął.
Nie ma mnie, żyję, żyję, żyję.
On
No to nie.
Ej, Marnela nie ściągnął!
żyje, on przeżył to. Nie ściągnąłeś,
A,
On go nie
debilu.
no to sorry, nie chciałem.
ściągnął, on go nie ściągnął.
Zostaw,
To za
Ej,
Bartek!
łeb.
rowerki, rowerki!
Bartek!
Immunity to rowerki, please.
Nie, nie.
Nie!
Aha. Aha. Po prostu nie.
Naprawdę? Ej, nie zostawił cię?
Okej.
<laughs> Naprawdę nie?
Ej, to był żart z nim jakby.
Nie, nie!
Jest immunity!
<laughs> Przepraszam.
No rowerki, gnoju mały. My tych rowerków nigdy nie
Nie! No!
Ojoj!
przejedziemy.
Łobuzik, No łobuz, co ty robisz?
Jest łobuz! Jest immunity na rowerki!
Busta.
I jakby ja już nie jestem pierwszy dawno temu!
No ja tak samo!
Zostaw!
Palnijcie Marnela teraz!
Zostaw!
Palnijcie Marnela!
Przepraszam.
Ja zostałem
Ej.
Busta użyłem.
To nie używaj boosta!
dwa razy strącony z pierwszego na rowerku, jadąc.
Byłem raz.
Który to?
Byłem raz palnięty.
Kto to? Marnel jedzie?
Dwa razy zostałem strącony na pierwszym miejscu.
No nie!
Ale ham.
To jest...
Nie trafiłam.
To cała hamiliada, kurde, tam z tyłu.
No nie, no. Mnie też raz strącili, no.
Wywaliłem Marnela!
Masz czym się chwalić.
Fajnie.
Później wiecie, na rowerze to się naprawdę nie skończy po prostu.
Nie, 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 nie! Bartek!
Przepraszam!
Kurwa, Bartek, ty jesteś kurwa jakiś głupi, po
Zostawcie rowerzystów.
Bo nacisnąłem boosta
prostu...
O!
przez
Bartek, mieliśmy...
Łe!
przypadek, no.
Łe!
Po co ty skręcasz w moją
Jedzie obok.
Nie skręcałem w ciebie, właśnie skręcałem w osobną.
stronę? Po co ty skręcasz? Ja wiem, że ty jesteś jakiś nienormalny, ale...
Ne. Jezus Maria.
Spokojnie, trzy głębokie oddechy.
Czemu ty No, no, no,
Agresywnie.
I bez
Prawą jadę.
no Bartek, no...
Trzy głębokie oddechy.
Nie, bo jak zrobię trzy głębokie oddechy, to albo
Trzy głębokie oddechy.
Ej, Bartek jeździ pod prąd!
zemdleję, albo się przejadę do Bełchatowa.
Bartek jeździ pod prąd po prostu za każdym razem.
No tak, no dobrze, on...
Bartek, masz prawo jazdy żaden?
No posuń dupę!
Bo w Bełchatowie się jeździ ewidentnie, lewostronny ruch tam jest.
Nie ma. Jedź, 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 jedź.
Ja pierdzielę, co za debil.
Dobra, przejadę obok. Ej, ale Bartek bez kitu.
Bartek, prawa strona, debilu.
Bartek, wiesz, która to jest prawa strona?
To prawa strona.
To jest pierwszy.
Nie,
Tak
No prawa
Bartek,
realnie pytam.
strona, ty jeszcze lewą ciućnoku.
nieprawda, nieprawda, na wcześniejszym versusie chłop gada, że z lewej strony jest...
Prawa strona, dobra, okej. Kolejna osoba chyba nie w prawą stronę.
Nieprawda, nie, nie, nie. Bartek ostatnio krzyczał na versusie, że jedzie z lewej strony, to była prawa strona, w sensie jakby on nie wie, co to nie rozróżnia stron.
Jedź.
Oj, sorki, nie
A wiem.
<laughs> Sorry, Marnel!
wyhamowałem.
Uważaj, Shepard, bo mnie...
Nie, nie, ja nie wyhamowałem, git.
Ja dalej nie wiem, który to Marnel.
Ten drugi.
Bo wszyscy na rowerze.
Czekaj, cofaj, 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 cofaj.
No nie wierzę, bo ja mogłeś w lewo skręcić.
Bartek! Łobuz!
<laughs>
Ale jesteś pierwszy, Hogaty.
No tak, ale on sam spadnie! Kumasz to! On spadnie, nie ja!
Nie. Nie spadłbym.
Jak mnie będzie próbował przepchnąć tym samochodem.
Dawaj, Marnel, jedziemy.
A później będzie, no ale mnie strąciłeś.
Jedziemy, jedymy.
Nie, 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 Marnel,
A ja bym tak nic nie powiedział.
<laughs>
jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Faktycznie.
Jedymy.
Faktycznie.
Uważaj.
O nie!
Dzięki.
O nie!
Ojoj!
O nie.
On buggy rampę ma, no.
Jadę prawą.
O, dobra.
<laughs> Bartek Staś.
Dzięki.
Na prawej stronie znowu.
Dobra,
O Jezu,
No,
powód.
teraz
On nie rozróżnia
po mojej
rowerek, no.
lewej od prawej, naprawdę.
prawej.
Po twojej prawej, Bartek, i mojej
Oho, fajnie.
Czemu Ola wjechałaś?
prawej.
To jest dalej, to jest,
Przez przypadek.
Kumasz, z każdej strony.
Bartek, to jest cały czas?
To jest ta sama...
To jest cały czas prawa strona, rozumiesz?
Tak, to prawa strona.
Po to odróżnia się prawą od lewej, no.
Dla mnie jest inna niż twoja.
Dobra, tam cicho.
Mam nadzieję, że nigdy prawo jazdy nie będziesz miał, nie?
Mówię, on nie rozróżnia i to nie, ja wcale nie mówię tego żartobliwie, on nie rozróżnia.
A Bartek na motocyklu śmigał już, nie? Ma zdjęcie na motocyklu.
Tak?
To, że mam zdjęcie, jeszcze nie zaśmigałem.
O. <laughs>
Dobra, na motocyklu nic mi nie
Że ten motocykl
Prawda.
Ale
wytrzymał.
zrobisz przy sobie.
co, a na motocyklu jest inaczej?
To?
Prawo jest po lewej
<laughs>
Tak.
stronie, a lewo po prawej? Nie słyszałem, nie mówił tak Hogaty.
Tak. A no widzisz.
Rzeczywisty dawca, nie?
O!
O Jezu, mam rowerek.
O!
Nie
Ojej.
Wow.
To na rowerku skończysz.
strącamy rowerka.
<laughs>
Ojej, nie strącałem rowerka.
To niech też
Marnel!
Ej, dzięki.
nie wjeżdża sam.
Przepraszam.
Na rowerku nie skończysz.
Nie.
Dobra.
Na rowerku. Czyli chcemy wjechać w siebie, okej.
Tak.
Masz. Proszę bardzo. Łobuzik, na twoją odpowiedzialność wjechałem w ciebie.
No a ja też.
Proszę bardzo.
Ale no, liczy się
Nie.
Hogaty jest pierwszy.
gest.
A nie
O.
Dobrze, Ola, dobrze, bardzo dobrze.
chciałem, no, a nie chciałem, szczerze nie chciałem tutaj uderzać, także...
Bardzo dobrze. No Bartek, cześć, patrz, lewa strona.
Okej.
To jest...
No ty szmato!
No prawa strona, jechałem prawą stroną twoją, no o co ci chodzi?
Marnel jest pierwszy już, jak coś.
Jestem. No i co?
Ale to była twoja...
Marnel pierwszy.
Dobra.
Dobrze, Ola, wjeżdżaj tam w nich. O.
No to bierzemy ich dwóch w takim razie.
O. O. O.
Dzięki.
No mówiłem, dlatego nie chciałem wjeżdżać wcześniej.
O.
Ole. Ty łobuzik pierwszego bij.
No, ja cię nie ruszam, no.
Ola.
O, to właśnie trzeba było pierwszego się ruszyć.
Ja wiem, że to samo auto, ale...
No, pierwszego się wbiłem, no.
Marvel!
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Marvel!
Marnel jest pierwszy.
Moja wina.
Marvel!
No, w Marnela się wbiłem.
A,
Na
On
Wiem, sorki.
ciebie
dobra.
jest pierwszy.
czekałem.
On nie wypadł teraz.
To jest pierwszy.
No wiem właśnie, wiem.
Możemy... Bartek, możesz puścić go?
Muszę tędy, muszę tędy, muszę tędy.
Musisz go możesz go
No już.
O!
Ola.
Cześć.
Jezus Maria.
Ola. Ja nie mogę. Puść, puść, puść.
<laughs>
Dzięki, okej.
Puściłem. Spokojnie, spokojnie.
Bartek, ty z kim ty jedziesz?
Co to jest?
Nie no, Ola, ty sama spadasz, co jest?
Bartek. Nie.
No nie wiem, no znowu.
Ola jedzie ciężarówką i się spada, po
Łobuz!
No
prostu tak just
No jedź,
tak, no tak.
like that, po
jedź,
Ona nie tak,
prostu.
jedź.
Koledzy.
Tak.
ona nie widzi chyba tej podłogi po prostu. Ona jedzie. Po prostu.
Zła taksówka!
Przecież... No
Ej, o.
Fuck taxi?
nie, no, Hogaty jest pierwszy, Hogaty pierwszy, Hogaty
Nie, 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 nie. No
Ta, zła
pierwszy.
sorry.
taksówka, Marnel, zła taksówka.
Skręciłeś dziwnie.
O ty gnoju!
Hogaty pierwszy.
Rozwaliłem go.
Marnel pierwszy!
Już zaraz nie będzie, poczekaj.
Marnel
Nie,
No to już go
pierwszy!
a już tak.
załatwiamy.
Marnel pierwszy!
Który to?
Możesz.
Tutaj, tutaj, za tobą jedzie Ola, weź zatrzymaj się. Naciśnij S.
O.
No, Ola, ty jesteś niepotrzymana, no!
Jedź, Marnel! Marnel pierwszy cały
S, S, rozumiesz S, nie
Dobra, widzę
czas.
A, nie D, nie W, S, S, jak Sylo, jak Shepard.
Marnela.
Marnel,
Zatrzymany
Hogaty pierwszy.
Ja
Marvel.
Marnel,
pierdykam, nie mogiem.
Hogaty pierwszy.
Marnel.
Hogaty pierwszy.
Kurcze, pieczone. Jest po mnie.
Boga, tego to przyniosłem no.
Marnel zaraz będzie tu. Kurcze. Marvel, on tu jest!
Kto to jedzie?
On tu jest!
Puść! Idź, łobuzik!
Ola, cześć.
On tu jest!
Sorry.
On tu jest!
Nie.
Wywal Marnela przynajmniej! On tam stoi!
I was trying, I was
Kumasz to on stoi po prostu na środku
Już mnie tam nie ma.
trying, I was trying,
przejazdu.
Dobra, żeby nie
I was
Walnijcie tego
było tyłem.
trying.
Marnela!
O,
Tyłem pojadę, żeby nie było.
On przeawczył cały ten.
Ledwo, ledwo.
Całą trasę przeawczył, bo
No bo mnie we mnie wszystko wjeżdżało.
Znaczy nie, w sensie on teraz wtedy leżał, jakby ja, wiesz, jakby próbowałem ci coś, a poza tym.
A to ja go
To jest za mną.
Ale próbował, próbował.
podniosłem, ja go przewróciłem.
no już nie miałeś jak jego, bo mnie do końca cisnąłeś.
Odwrócił mnie łobuziak.
Wow, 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 panie, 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 panie.
Jedź, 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 jedź.
O nie, no przecież tu będzie ciężko dojechać.
O, Marnel pierwszy.
A on ma trójkołowca.
Gdzie jest Marnel?
Nie ma trójkołowca, tylko ma... Jezu, Ola, rozumiesz, Marnel pierwszy?
Zero koło, ma rower. <laughs> Nie, spadłem.
A mnie wypadł, teraz mnie wypadł, nie wywaliłem, a wywaliłem go,
On
Spadłem, spadłem.
no.
wypadł później.
Wypadł, wypadł, wypadł.
Najpierw ja wypadłem.
A.
A, no dobra.
O, Bartek, siema gnoju.
Dobrze!
Nice!
A cześć, łobuz.
Teraz znowu, teraz Shepard pierwszy.
No, Shepard pierwszy.
Shepard pierwszy,
Shepardzik
O, Shepard
Shepard pierwszy.
pierwszy. O kurczę, pieszone.
pierwszy.
O.
Hogaty drugi.
Ja jestem drugi, ale Shepard jest pierwszy.
O.
Shepard dojeżdża do punktu.
Shepard dochodzi do punktu.
Shepard ma punkcik już zaraz.
Shepard dochodzi.
Nie, nie dojeżdża. Oj, oj, oj.
Dojedzie, dojedzie, dojedziesz.
Kurde, prawie!
No.
Dojechał, dobra. Dojechał już Shepard.
O, dobra.
Dojechał.
Let's go.
Co to jest?
Kurczę, jedź, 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 jedź. Shepard pierwszy jest.
Ale gówno jestem.
Dawaj Bartek, uciekamy, żeby
Shepard pierwszy!
Ale zostawiłem cię, widziałeś, Hogaty?
Sheparda złapać.
A mogłem.
Shepard pierwszy, a nie ominąłeś przez przypadek?
Nie bij mnie, nie bij mnie, Bartek z lewej jedź.
Nie, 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 zostawiłem, bo chciałem, ale.
Bartek, co ty robisz?
Jezus, Bartek!
Bartek!
Nie!
Shepardzik pierwszy. Shepardzik leci po wygraną za moment, także
Debilu!
Dobrze,
jak ktoś ma dobry samochód do wywalania,
Ty, ile razy jeszcze powtórzysz, no?
Z prawej
O, no
to może
jadę, z prawej jadę.
to zapraszam!
go śmiało przepchać. No to też prawą.
Oj, oj.
<laughs>
Dobra.
To jest pierwszy.
To ma tam czołg.
Ja?
Z prawej jadę.
No Shepard ma czołg, bo jak go puszczy...
Jedź, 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 sorry.
Masz coś.
Bartek.
Jadę Ała.
Wywaliłem wam Sheparda, czy możecie go wywalić?
Ja nie żyłem.
Czy ktoś może?
Bartek się nie spodziewał, że.
<laughs> Jak coś, ja nie żyłem, tak miałem ten problem.
Nie spodziewał się, że mu wjadę na ten.
Jakby ktoś miał... Ktoś ma duży samochód na Sheparda, bo inaczej nie przejedziemy przez Sheparda teraz. Shepard po prostu przepcha
Chyba.
Jak dobrze jestem za Shepardem.
wszystkich aktualnie.
Jezus Maria, jak dobrze za nim być.
<laughs> Jak dobrze za nim być.
Chyba że go wypchamy. Ale wiecie, że Shepard wygrywa w tym momencie wyścig?
Jadę z prawej.
No nie, to jest dużo jeszcze.
Ale nie mamy nic takiego, co by mogło go przewrócić.
Co ty robisz ty?
No, po prostu.
Co, no wjeżdżam se w was, o co chodzi?
Jezu, jak dobrze.
O nie!
Dobra, żeby wypadł, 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 wypadł.
O, dobra, spadł. Wypadł.
Szybko, zmieniajcie samochody.
A
Róbcie samochody, że Shepard
Marnel
gdzie chcecie zmieniać samochody?
mógł być palnięty.
Dobra, jak się omija Bartka, trzeba jechać z lewej, wiadomo.
Łobuz! No.
Jedź, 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 jedź.
Co to jedzie? Ola.
My nie przejedziemy teraz przez Sheparda, więc musi go ktoś wydupcyć tym czołgiem, żebyśmy
No nie!
Ja już sam zjechałem.
w ogóle nadrobili do niego.
O, ja go tak wydupcyłem, to co?
Ja już sam zjechałem, bo wiedziałem.
Bo inaczej my nie zdążymy do niego
Oho, drugi raz.
O nie.
dojechać nawet.
Oj, coś się długo.
O, kurczę, pieczone.
Nie, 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 bo buzik nie, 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 bo jakby.
On nie wybuchnie po którymś razie?
Shepard cały czas pierwszy.
Nie, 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 nie wybuchnie.
Dobra, próbuję. Raz kozi śmierć.
Nie próbuj, Bartek.
Jak macie dobry pojazd, możecie.
Proszę.
Wywaliliśmy go dwa razy samochodami.
Próbowałem! Próbowałem!
Bartek.
Żeby
Jak on dostanie rampę na koniec, to jest końcówa już.
nie było,
Dobra, koniec.
No, jesteśmy w dół.
próbowałem.
Dobra, zmienił pojazd już.
Dobra, zostawię.
Jesteśmy wtedy w dupie. Zmienił już pojazd?
Zmienił pojazd.
Nie.
Teraz... Nie wiem.
O nie, do Vigilante.
Trzeba go zatrzymać, trzeba go zatrzymać.
O, Vigilante dostał.
Ładuje mi się takie...
Cyk.
No Vigilante jest mocny.
O, nie!
Dobra, spadł.
Dobra. Jedź, jedźcie, jedźcie, kurczę, jedźcie z lewej.
O nie.
Marnel,
Jechałam z
Prawej jadę, z
uważaj, bo będzie mi
lewej.
prawej jadę.
ciężko. Jedź, jedź,
Naszej prawej.
O, jeszcze
Było
jedź, jedź, jedź.
drugie ładowanie mam.
z prawej, sorry.
Shepard leci!
Oho.
A nie, tak się nie da.
To dosłownie.
Chciałem.
Macie Shepardzika teraz, macie Shepardzika.
Nie,
No ty też już Hogatego też macie.
Shepardzik do nadupcania. Ale on jest
Hogatego też
Który w
Ja będę miał
ma.
ogóle
pierwszy.
czołg.
pierwszy?
Jego
No Shepard,
Ja czołg będę miał.
macie bardziej, bo jest pierwszy.
dobra.
Aha, jego macie bardziej, okej, no dobra.
Ja jadę go kardem.
Masz czołg ktoś!
Ja będę miał.
No to go weź!
Shepard jest, Shepard jest, Shepard jedzie!
Już mam. Jadę, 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 jadę.
Dobra, nie zdążysz pewnie, nie zdążysz pewnie.
Mam, jestem.
Nie zdążysz. Jest, jest, jest!
Go kardem go wydupię.
Do
Biorę go!
Dawaj, dawaj, dawaj.
palnięcia!
O ty.
Chciałem...
No czemu wszyscy na...
Do palnięcia!
Ej, Hogaty pierwszy, ej, Hogaty pierwszy!
Kurde, nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie!
Hogaty przeszedł, Hogaty.
A.
Jest Shepard pierwszy cały czas.
Ja prawie Hogatę, Sheparda go kardem.
Nie, trzeci raz mi ładowanie, co jest?
Mam cały ładowanie znowu, nie wiem, o co chodzi.
Kartem Sheparda?
Nie byłeś nawet blisko.
Leci dalej.
Ja już trzeci raz mam.
O nie.
Leci dalej! No daj przejechać gościowi! No czemu go zostawiłeś?
Co? Myślałem, że ty jesteś pierwszy!
No czemu on jest pierwszy?
Myślałem, że ty pierwszy jesteś!
Czy ty jesteś... Jezus Maria, wy jesteście...
Myślałem, że ty pierwszy jesteś!
A co to za różnica, kto jedzie pierwszy? Pierwszego wywalasz.
No właśnie,
Oj, sorry.
Który mnie tam stron?
pierwszego!
Przepraszam.
Pierwszego! Pierwszego! On puścił Sheparda, a mnie palnął.
No nie, bo myślałem, że ty jesteś pierwszy. Patrzę, Shepard.
Ale ja... Jak ty myślisz?
Jak go przyciągnął?
Boże! Za każdym razem, jak gram z pieprzonym Shepardem, wszyscy biją mnie, a Sheparda zostawiają, a on jedzie se pierwszy po prostu.
Jechałem.
Za każdym pieprzonym razem ostatnio tak się to wygląda.
Ej, czemu pieprzonego, przepraszam bardzo, Shepard, o co ci chodzi?
Tak, bo za każdym razem ty sobie po prostu przejeżdżasz, się śmiesz, a chłopy zamiast ciebie wywalać, to
Spierdzielaj.
Daj mi się całkiem
Czemu
mnie
przyjechać, jedź
pieprzony?
wywalają.
sprawę.
Ale czemu
I
Jedź prawej
pieprzony?
tak
Czemu mnie obrażasz tam,
stronie!
za każdym
Jak z prawej, Bartek?
Bartek, wiesz, która to jest prawa strona?
razem.
Bartek.
A ty wiesz, Marnel, który jest pierwszy, jak jadą we dwóch tymi samymi samochodami?
No nie wiedziałem,
Ten, który jest bliżej
Ten, który
nie wiedziałem
ciebie
jedzie
wtedy.
generalnie.
pierwszy.
Nie wiedziałem, że ty do przodu jesteś.
No palnij go, palnij go, weź się tam, kurde, dobra, Shepard.
Nie, nie, Hogaty, Hogaty,
O, dobra, mam czołg.
O nie.
a, dobra, tak, tak!
Który jest pierwszy?
Walcie, Shepard jest pierwszy. Shepard jest cały czas pierwszy.
Który jest pierwszy? Mam czołg.
Dobra, teraz Shepard jest pierwszy.
Shepard jest jedyny tam.
Shepard i Hogaty.
Dobra, to jest Shepard.
Shepard jest tam jedyny. On kończy grę.
Ha!
On kończy grę. On kończy grę.
Shepard.
On kończy grę.
No chuj.
Puść. O.
A chciałeś, Hogaty, chciałeś, nie wyszło.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.